I to była godzina 1:03, kiedy budzą się demony, kiedy upiory wypełzają z mężczyzny, kiedy każdy mężczyzna, biegasz i dziś powiem. To ci, których znam. I ktoś mówi, słyszeliście podobno, że jak się wyjmie, znaczy włoży żarówkę do ust, to nie można wyjąć? Bo jest jakiś taki dziwny owal tej żarówki, że podobno wejść wejdzie, ale potem krzywizna zębów powoduje, że ona nie chce wyjść. To i że nie ma. A na to Wiktor mówi, jak to nie? <laughs> No proszę cię, po prostu nie weź, no proszę cię. Proszę cię, jak to nie można wyjąć, jeżeli się włożyło wcześniej? Ja mam taką na przykład dewizę w życiu, że coś wkładam, wyjmuję i po prostu nie. I nie ma tak, że po prostu włożę i że po prostu nie wyjmę. Proszę, żarówkę! Przyniesiono żarówkę firmy, no to nie ma znaczenia. Nie, nie idźmy w tę stronę, nie, nie. Wiktor mówi, i proszę, i zwróć uwagę teraz, jak błyskawicznym ruchem ręcy włożę żarówkę tę w usta swe, po czym wyjmę ją, wyjmę ją. Bo mam taką dewizę w życiu, coś wkładam i po prostu wyjmuję. A jeżeli blisko, to wyjmam. I proszę, i proszę. O, o, o. No surprise. Okazuje się, wejść wchodzi, a wyjść nie chce. Ktoś wchodzi i mówi, Wiktorku, Wiktorku, no powiem ci, że do tej pory to ty miałeś tę twarz taką banalną, ale teraz, Wiktor, to ty normalnie jesteś cyborg. Ty jesteś taki terminator. Normalnie respekt. Znaczy oczy ci się robią czerwone z niedotlenienia, ale bo taki terminator. Wchodzi kobieta, w której Wiktor kochał się od dawna i mówi, Wiktorku, no tyle razy cię prosiłam, nie pij z gwinta. A Wiktor Generalnie konwersacyjnie zrobił się niewydolny. Ktoś tam i pojawiło się kilka sposobów rozwiązania problemu żarówki we Wiktorze. Pierwszy patent. Pierwszy patent. Wiktorowi tak zachowawczo, bo najpierw się leczy zachowawczo, ja to znam. Wiktorowi gdzieś obok tej żarówki, jakimś tam kanałem, jakiś taki wężyk gumiasty tam dalej wepchać, tu zatopić go we flaszce, niech zasysa. Nie można tak nagle przestać pić. Po prostu organizm ma zakłócony metabolizm, nie można. Drugi patent. Błyskawicznym ruchem ręcy stłuc żarówkę we Wiktorze. Szkła połknie, wypluje, w sumie jego problem. Ale właściciel żarówki mówi, nie może tak być, to jest moja jedyna żarówka na obiekcie. Żona wyjechała do sanatorium, nie znajdzie ulubionej żarówki i po prostu będzie wiotł. Nie, nie idziemy. Trzeci patent. Wiktorowi do żarówki dokręcić lampkę, zobaczyć, jakby wygląda iluminowany.
Podświetlić Wiktora. Zrobić mu takie Boże Narodzenie. Ale znowu ten właściciel żarówki mówi, nie róbmy tak. Po pierwsze, Wiktor może capić. Po drugie, żarówka może po użyciu nosić ślady Wiktora. I będzie analogowo jak w przypadku zbicia. Żona wróci, żarówka we Wiktorze, upeckana, nie nadaje się do wkrętu. Po prostu nie, nie róbmy tego. No siedzi Wiktor, nikt z nim nie gada, no bo ma kłopot ma z odpowiadaniem. Ale trochę przeczeźwiał, bo ten pierwszy patent z wężykiem jednak nie. Żarówka, długopis, znaczy wróć, kartka, długopis. Poprosił. Dali mu co będą, niech pisze. Pisze, wezwijcie radiotaksi, niech mnie zawiozą do szpitala, przecież mam rano wykład. Wiktor z zawodu jest doktorem habilitowanym. Ale nie od żarówków. Jak mówili, tak zrobili, słuchajcie. Spodnie i tak mu opadały, więc dołożyli mu do kompletu jeszcze taką bluzę z kapturem syna gospodarza, że taki artysta hip-hopowy po koncercie. Dali mu tłumacza, żeby powiedział taksówkarzowi, gdzie chce jechać, bo jakby wszedł do taksówki gość z żarówką w ryju, to nie wiem, może by go zawieźli do zakładu energetycznego, nie kumam. Wiktor bluza z kapturem, jadą. Nic się nie dzieje, kaptur tak, ale nagle temu taksówkarzowi coś, słuchajcie, błysnęło w tym wstecznym lusterku. I mówi, gościu, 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 a co ty masz w ryju? No Wiktor, generalnie konwersacyjnie wciąż był ograniczony. Taksówkarz mówi, ten tłumacz mówi, że to głupia sprawa, że tam kolega trochę pił, że tam żarówka, że podobno można włożyć, ale nie można wyjąć. Chciał się przekonać, no rzeczywiście okazuje się, nie można wyjąć. Taksówkarz mówi, gościu, <laughs> powiem ci tak, wielu głupich wożę nocą, ale jesteś w ścisłej czołówce. Jesteś zaraz za tym gościem, co sobie z węgorzem, nieważne. Jesteś gościu na pudle, albo nawet przed nim jesteś na pudle. Generalnie Wiktor, chyba ten komplement nie został najlepiej odebrany. Dojechali do szpitala, wchodzą, izba przyjęć. Brzemienna cisza. Lekarz wychodzi dyżurny, mówi, o, gratuluję panu. Sam pan to zrobił, wezwać policję, czy co? Więc znowu tłumacz mówi, że głupia sprawa, żarówka w ryju, też ma wyjść, nie wyszła. Lekarz mówi, powiem panu tak, wielu głupich wożą tutaj, przywożą nocą do mnie, zszywam, łatam, robię co mogę, ale jest pan w ścisłej czołówce. Jest pan zaraz za tym, co sobie na siusiaka nakręcił mutra, ale się gwint nie przyjął. Albo nawet być może jest pan przed nim. O. Na Wiktorze te komplementy nie robiły już chyba wrażenia.
Jak już cały szpital zobaczył Wiktora, łącznie z tymi zojomu, zojoku, co ich przywieźli na łóżkach, na fotelach, żeby zobaczyli, jak wygląda kretyn w esencji. Lekarz wziął Wiktora do gabinetu, dał mu zastrzyk w koparę tutaj, taki rozkurczowy, rozluźniający, kopara mu opadła, żarówka wyskoczyła, tłumacz złapał. Wrócili do domu. Wiktor szybko uzupełnił elektrolity, bo jeszcze do wykładu jeszcze kupa czasu. Szybko, wszyscy tak mówią, no jesteś, jesteś, a Wiktor uzupełnił, uzupełnił i mówi, ciekawe, mówi Wiktor, ciekawe, swoją drogą, jak długo działa taki zastrzyk rozkurczowy. I mówi, moim zdaniem długo działa. Zobacz, jak mi kopara opada cały czas. A, bo tak mi opada. Normalnie mi można zrobić normalnie gastroskopię pensetą, zobacz. Tak mi opada kopara, wszystko, a widzisz? Normalnie na pewno długo działa, na pewno długo działa. Ktoś mówi, Wiktorku, ty nie idź tym tropem. Ty powstrzymaj konie swego umysłu. Wiktorku, nie, żarówkę! Krzyknął Wiktor, bo kto bogatemu zabroni? Przyniesiono mu żarówkę noszącą jeszcze ślady poprzedniego wkładu. No nieważne. Wiktor mówi, moim zdaniem działa bardzo długo. Działa bardzo długo, bardzo długo ten zastrzyk. Zobaczcie, kopara mi normalnie opada tak i normalnie działa długo. Proszę pana, teraz błyskawicznym ruchem ręcy włożę żarówkę, to jest w usta swe, po czym wyjmę ją, bo normalnie kopara mi opada. Długo działa. No nie tak długo. Ktoś wchodzi do pokoju, gdzie Wiktor siedzi z żarówką w ryju i mówi, Wiktorku, Wiktorku, i powiem ci, że za ty przecież, że Wiktor, mój przyjacielu, nie ma tak, że coś po prostu sobie odpuścisz. Jeśli tego chcesz, jesteś tym po prostu konsekwentny, nie tak jak ci wszyscy, normalnie respekt. Szacun po prostu, jak już będziesz mógł, to się nawet z tobą napiję. Wiktor, dalej znowu był mało konwersacyjny. Kartka, długopis wciąż leżały. I Wiktor mówi, znaczy tego akurat nie mógł zrobić. Kartka, długopis mówi, wezwijcie radiotaksi, ale inne. Niech mnie zawiozą do szpitala, ale garnizonowego. Przecież mam rano wykład. Zwróćcie uwagę, że Wiktor pamiętał o wykładzie tylko wtedy, jak miał żarówkę w ryju. To jest dosyć ciekawe. Wezwali radiotaksi, ale inne. Spodnie miał opadłe cały czas. Bluza z kapturem nałożył ją znowu. Jadą przez miasto i nagle tam w drodze Wiktor. I taksówkarz taki zaniepokojony do tłumacza. Przepraszam bardzo, o co chodzi pańskiemu upośledzonemu koledze? O tłumacz mówi, proszę pana, nie jedziemy do wojewódzkiego, tam już byliśmy i nie jesteśmy zadowoleni z jakości usług.
Jedziemy do garnizonowego. Jadą. Słuchajcie, jadą, wjeżdżają, taki betonowy podjazd. Drewniane takie drzwi, otwierają te drewniane drzwi, korytarz z lastryka, drewniana ławka i na tej ławce siedzi gość w bluzie z kapturem. Ale widać, że z żarówką w ryju. Taksówkarz z pierwszej taksówki.